Pogoń Szczecin szuka środkowego obrońcy. Jak twierdzi Daniel Trzepacz, wiele wskazuje na to, że do Dumy Pomorza trafi Antonio Tikvić. Klubem macierzystym dwudziestojedenlatka jest angielski Watford. Pogoń Szczecin może być rozczarowana minionym sezonem. Duma Pomorza otarła się o europejskie puchary. Co więcej, podopieczni Roberta Kolendowicza musieli uznać wyższość Legii Warszawa w finale Pucharu Polski. Władze Szczecinian doszły do wniosku, że klub potrzebuje nowego środkowego obrońcy, zwłaszcza że z Pogonią żegna się między innymi Mariusz Malec i Luizao. W ostatnich dniach głośno mówiło się o rozmowach z Marcinem Kamińskim i Majkiem Nawrockim. Daniel Trzepacz z portalu pogonsportnet kropka p l twierdzi jednak, że portowców wzmocnić może Antonio Tikvić. Mierzący sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu Chorwat przechodził przez niemal wszystkie szczeble reprezentacji swojego kraju od U osiemnaście do U dwadzieścia jeden. Lewonożny stoper ma w swoim C V takie kluby jak Udinese, Watford i rezerwy Bayernu Monachium. Może się pochwalić nawet debiutem w Serie A. W zimowym okienku transferowym Tikvić został wypożyczony do Grazer A K tysiąc dziewięćset drugiego roku. Udało mu się zaliczyć piętnaście występów na austriackich boiskach. Dziennikarz przekonuje, że trwają rozmowy w sprawie transferu definitywnego. Negocjacje ponoć zaczynają nabierać tempa. Może się okazać, że Pogoń pobije swój rekord transferowy. Portal Transfermarkt wycenia Chorwata na siedemset tysięcy euro. Do tej pory najwięcej kosztował Efthymios Koulouris. Władze Pogoni zapłaciły za greckiego snajpera dziewięćset tysięcy euro. Tikvić byłby drugim piłkarzem, który trafił do Szczecina w letnim okienku transferowym. Jako pierwszy do ekipy Roberta Kolendowicza dołączył Jose Pozo, który ma za sobą krótki pobyt w Śląsku Wrocław.